Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego jedna z Twoich słuchawek może grać ciszej. Jeżeli jedna z Twoich słuchawek gra ciszej, może to być przyczyna na przykład baterii słuchawki. Więc warto wtedy wejść do aplikacji Q C Y i sprawdzić poziom naładowania naszych słuchawek. Jeżeli jedna z nich jest znacząco, ma ni-, jeżeli jedna z nich ma znacząco niższy poziom baterii, no to może oznaczać właśnie ten poziom baterii. Drugim, drugą opcją, że nasza słuchawka będzie grała ciszej, jest to, że po prostu będzie tutaj brudna. W tym miejscu jest taka siateczka, która właśnie chroni głośnik od naszego ucha i brudu, który się w nim znajduje. Podczas codziennego korzystania z słuchawek naturalnym jest, że tutaj wpada brud. Jeżeli nie będziemy cisz-, czyścić naszych słuchawek właśnie w tym miejscu, ten brud może zapchać tą siateczkę, a przez to wygłuszyć słuchawkę i sprawić, że słuchawka będzie grała ciszej. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!